Cześć, witam Cię na kanale W Obronie Wiary. Mam na imię Daniel i zapraszam Cię do obejrzenia tego odcinka. W poprzednim odcinku rozpoczęliśmy rozważanie kwestii zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Krótko omówiliśmy, dlaczego ten temat jest tak ważny dla chrześcijan oraz metodologię, którą będę się posługiwał w trakcie tego studium. W poprzednim odcinku rozważyliśmy także trzy główne zarzuty względem historycznego badania sprawy zmartwychwstania. W tym odcinku omówimy metodę krytyki formy, historię pochodzenia tej metody oraz kryteria autentyczności, które pomagają nam w badaniu historyczności zmartwychwstania. Czy wiesz, w jaki sposób uczeni decydowali i nadal decydują o tym, co jest prawdopodobnie historyczne, co nie jest prawdopodobnie historyczne, a co znajduje się gdzieś pomiędzy? W szczególności w studiach dotyczących Nowego Testamentu uczeni opracowali wachlarz różnych kryteriów autentyczności, aby ocenić prawdopodobieństwo historycznej autentyczności ksiąg Nowego Testamentu. A ponieważ w tym studium zdecydowaliśmy się podejść do Biblii tak jak do każdego innego starożytnego dokumentu, sprawdzimy, jakie dowody możemy przedstawić, gdy Nowy Testament zostanie poddany tym kryteriom. Ale zanim przedstawię te kryteria, myślę, że dobrze byłoby zrozumieć, skąd te kryteria się wzięły, to znaczy jak powstały. Więc dawno, dawno temu w odległej galaktyce, no może nie tak dawno i w sumie całkiem blisko, bo około dziewięćdziesiąt lat temu w Niemczech badania Nowego Testamentu znalazły się pod wpływem metody, którą nazwano krytyką formy. Według tej metody to, co mamy zapisane w Ewangeliach, nie jest po prostu relacją wydarzeń historycznych. Jest to raczej wynik opowieści o Jezusie, które były opowiadane i powtarzane, modyfikowane, zmieniane i wymyślane na nowo, a następnie opowiadane ponownie. W końcu po tych wszystkich zmianach wczesny Kościół zdecydował się skompilować niektóre z tych opowieści w to, co teraz nazywamy Ewangeliami. I tutaj moglibyśmy założyć, że Kościół na pewno wybrałby tylko te historie, o których wiadomo, że są autentyczne, czyli te, które są potwierdzone historycznie. Jednak według krytyki formy jest to błędne założenie. Według tej metody Kościół nie był za bardzo zainteresowany historycznością opowieści, ale raczej ich zdolnością do wypełnienia politycznych aspiracji i celów Kościoła. Zastanówmy się, idąc tym tokiem myślenia, jeżeli krytyka formy jest słuszna, to nigdy nie moglibyśmy mieć pewności, że to, co Jezus mówił, czy to, co Jezus zrobił, było tak naprawdę prawdziwe. W tym też miejscu pojawiają się kryteria autentyczności. Kryteria te zostały opracowane w celu przebicia się przez ten tak zwany nieautentyczny materiał zawarty w Ewangeliach w celu odzyskania historycznego rdzenia, który się za tymi nieautentycznymi materiałami kryje. Według tej zasady mogło się okazać, że w opowieściach czy podaniach Ewangelii nie ma tak naprawdę nic historycznego do odzyskania.
Ale tutaj pojawia się problem. W dzisiejszych czasach ten paradygmat krytyki formy jest odrzucany przez zdecydowaną większość poważanych i poważnych badaczy Nowego Testamentu. Nicholas Perrin, który jest badaczem religii i badaczem Pisma Świętego, powiedział: atakowane ze wszystkich stron główne filary krytyki formy, które w przeszłości były tak odporne na krytykę, obecnie wykazują oznaki załamania. Badacze zostali zmuszeni albo do jej porzucenia, albo do jej gruntownej modyfikacji. Uczeni, tacy jak Richard Bauckham, teolog, badacz Nowego Testamentu i specjalista w dziedzinie nowotestamentowej chrystologii, posunęli się nawet do ogłoszenia śmierci krytyki formy. Co zatem stało się z kryteriami autentyczności? Moglibyśmy powiedzieć, że są one teraz prawie jak bohater bez czarnego charakteru. Niemniej jednak ten duch krytyki formy wciąż nawiedza badania nad Nowym Testamentem. Tak więc to i kilka innych powodów sprawia, że kryteria te są nadal dominującą metodą określania tego, co w Ewangeliach można uznać za historycznie autentyczne. Więc poznaliśmy w skrócie historię krytyki formy i kryteriów autentyczności. Pójdziemy teraz dalej i krótko omówimy te kryteria. Kryterium poświadczenia przez naocznych świadków jest bardzo ważnym wskaźnikiem autentyczności historycznej. Jeżeli tradycję można prześledzić aż do naocznego świadka, jest ona prawdopodobnie autentyczna. Kolejnym kryterium jest wielokrotne niezależne poświadczenie. To kryterium jest uważane przez większość za złoty standard historycznej autentyczności. Jeżeli dwa niezależne źródła potwierdzają tę samą tradycję, to bardzo trudno byłoby wyjaśnić jej istnienie, stwierdzając, że została zmyślona. Następnie mamy kryterium wczesnego poświadczenia. Jeśli źródło jest wczesne, to jest bardziej prawdopodobne, że jest autentyczne, niż jeśli byłoby to źródło trochę późniejsze. Kolejne kryterium to kryterium bezstronnego lub wrogiego poświadczenia. Jeżeli coś jest potwierdzone przez źródło nieprzychylne, a tym bardziej przez źródło wrogie, nawet jeżeli jest to tylko przypadkowa uwaga, to jest o wiele bardziej prawdopodobne, że jest to prawda, ponieważ to wrogie czy nieprzychylne źródło nie ma motywacji do zmyślania. Teraz przejdziemy do takich trochę bardziej skomplikowanych kryteriów. Pierwszym z nich, również bardzo ważnym, jest kryterium niepodobieństwa, czasami nazywane podwójnym niepodobieństwem. W przypadku Nowego Testamentu oznacza to, że jeżeli tradycja nie ma odpowiednika w ówczesnym judaizmie albo jest z nim sprzeczna, to jest bardziej prawdopodobne, że jest autentyczna. Tutaj sceptyk mógłby stwierdzić, że taka tradycja mogła zostać wymyślona przez późniejszych chrześcijan, a następnie przypisana Jezusowi. Ale jeżeli znajdziemy coś, co jest odmienne zarówno od judaizmu, jak i wczesnego chrześcijaństwa, nie ma innej realnej opcji wyjaśniającej jego pochodzenie, z wyjątkiem Jezusa.
Dalej mamy kryterium zakłopotania, czy możemy to nazwać kryterium zawstydzenia albo sprzeczności interesów. Paul Maier, wybitny badacz historii Jezusa, wyjaśnia, że jest bardzo mało prawdopodobne, żeby Kościół umyślnie stworzył historie, które osłabiłyby ich pozycję w oczach przeciwników. Na przykład Piotr został jednym z najbardziej wpływowych liderów we wczesnym Kościele. Dlaczego więc wczesny Kościół zmyśliłby historię, w której Piotr zostaje napomniany przez Jezusa, a nawet nazwany szatanem? Albo historię, w której Piotr trzykrotnie zapiera się Jezusa. Albo jaki cel miałaby historia, w której Jezus, Bóg w ciele, nie zna dnia ani godziny drugiego przyjścia? Takie podania stawiają wczesny Kościół w bardzo niezręcznej sytuacji. A zasada jest taka, że ludzie zazwyczaj nie strzelają sobie w kolano celowo. Jedynym powodem, dla którego Nowy Testament zawiera te szczegóły, jest fakt, że te wydarzenia naprawdę się wydarzyły. Teraz omówimy trzy kryteria, które czasami są ze sobą mylone. Są to kryteria podobieństwa, wiarygodności i spójności. Kryterium podobieństwa mówi, że jeżeli tradycja jest podobna do innych, które już są uznane za autentyczne, to ta tradycja również jest bardziej prawdopodobna jako autentyczna. Oczywiście oznacza to, że potrzebne są inne materiały, które zostały już zweryfikowane na podstawie kryteriów, o których mówiliśmy wcześniej. Jest to więc kryterium drugorzędne, a nie podstawowe. Kryterium historycznej wiarygodności opiera się na podobnej zasadzie, ale ma szerszy zakres. Zasadniczo, jeżeli tradycja ma sens w kontekście judaizmu pierwszego wieku i jest w stanie wyjaśnić pewne zjawiska we wczesnym chrześcijaństwie, to jest bardziej prawdopodobne, że jest autentyczna. Kryterium spójności historycznej sugeruje, że występowanie niektórych wydarzeń, o których wiemy, że miały miejsce, implikuje pojawienie się innych, powiązanych wydarzeń. Na przykład wiemy, że Jezus został ukrzyżowany. I nawet gdybyśmy nie mieli innych dowodów, takich jak opis procesu Jezusa, samo ukrzyżowanie implikuje, że Jezus stanął przed sądem rzymskiego namiestnika. Tak więc opis procesu w Ewangeliach sprawia, że historia ukrzyżowania jest spójna. Ostatnie dwa kryteria to kryterium prostoty i kryterium aramejskiego podłoża. Kryterium prostoty polega zwyczajnie na obserwacji, że tradycje z upływem czasu stają się coraz dłuższe, bardziej ubarwione i rozbudowane. Dlatego też krótsze tradycje, pozbawione teologicznych ubarwień czy upiększeń, są bardziej autentyczne. I wreszcie kryterium aramejskiego podłoża. Opiera się ono na fakcie, że Jezus i jego uczniowie mówili głównie po aramejsku. Dlatego też jeżeli tradycja zawiera elementy aramejskie, jest bardziej prawdopodobne, że wywodzi się z wcześniejszej tradycji.
W tym miejscu należy zwrócić uwagę na to, co te kryteria mogą, a czego nie mogą zrobić. Jak sama nazwa wskazuje, kryteria te dają nam pewne podstawy, aby sądzić, że coś jest historycznie autentyczne. Nie mogą jednak one wykazać, że coś nie jest autentyczne. Innymi słowy, jeżeli coś nie jest niepodobne, nie posiada wielokrotnego niezależnego pochodzenia lub nie posiada elementów zakłopotania, nie możemy użyć tych kryteriów w sposób negatywny i stwierdzić, że prawdopodobnie nie jest to relacja autentyczna. Jest całkowicie możliwe, że tradycja dotycząca Jezusa została zapisana tylko w jednym miejscu. Nie oznacza to, że jest ona prawdopodobnie nieautentyczna. Oznacza to jedynie, że trudniej będzie udowodnić jej autentyczność. Kryteria te można więc stosować pozytywnie, ale nie negatywnie. Podsumujmy zatem to, co omówiliśmy w tym odcinku. Krytyka formy wymagała zastosowania metody, która pozwoliłaby oddzielić wszystkie wymysły czy upiększenia, które pojawiają się w opowieściach zawartych w Ewangeliach. Metodą tą było zastosowanie różnych kryteriów autentyczności. Na szczęście krytyka formy jest obecnie w dużej mierze odrzucana przez badaczy Nowego Testamentu, ale nie oznacza to, że całkowicie straciła znaczenie. Dlatego stosowanie tych kryteriów, które wcześniej omówiliśmy, jest nadal bardzo popularne. A pięć najważniejszych kryteriów, o których należy pamiętać w naszych badaniach, to naoczni świadkowie, wczesne potwierdzenie czy poświadczenie, wielokrotne niezależne potwierdzenie, niepodobieństwo lub podwójne niepodobieństwo oraz kryterium zakłopotania. Dzięki tym narzędziom będziemy dobrze przygotowani do zbadania źródeł dotyczących zmartwychwstania Jezusa. Dziękuję, że obejrzeliście ten odcinek. Jeżeli temat ten pomógł Ci w jakikolwiek sposób albo zachęcił Cię w jakikolwiek sposób, proszę zasubskrybuj mój kanał i daj kciuka w górę. A jeżeli masz jakieś pytania czy sugestie, proszę napisz w komentarzu. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!